Siema. Każdej zachodzącej reakcji chemicznej towarzyszy przepływ energii między reagentami i otoczeniem. Jeżeli nasz układ reagentów oddaje energię na sposób ciepła do otoczenia, to mówimy, że zachodząca w układzie reakcja jest egzotermiczna. Natomiast jeśli nasz reagujący układ pobiera energię z otoczenia, to zachodząca w nim reakcja jest endotermiczna. Do ilościowego określania, jak bardzo dana reakcja jest egzo czy endotermiczna, wykorzystujemy pojęcie entalpii, dawniej nazywaną ciepłem reakcji. Wartość entalpii danej reakcji oznaczamy symbolem delta H i wyrażamy ją najczęściej w kilodżulach. Dla tych, co spali na fizyce, chciałem przypomnieć, że dżule są jednostką energii oraz pracy i można zapisać je inaczej, jako iloczyn newtona oraz metra lub paskala i metra sześciennego. No i jeszcze jedno. Z racji tego, że układy mogą zarówno oddawać energię do otoczenia, jak i ją pobierać, no to entalpia, czyli nasze delta H, może przyjmować zarówno wartości ujemne, czyli delta H może być mniejsza od zera, lub dodatnie, czyli delta H większa od zera. I musimy umówić się, co dany znak będzie oznaczać. Okazuje się, że no nie musimy żadnej umowy wymyślać, ponieważ istnieje tak zwana konwencja termodynamiczna, która mówi, że reakcjom egzotermicznym przypisujemy ujemne wartości entalpii, natomiast endotermicznym dodatnie. Zanim pokażę Wam, jak wykonywać obliczenia termochemiczne, musimy poznać dwa prawa, które nam to umożliwią. Pierwsze z nich nazywa się prawem Lavoisiera-Laplace'a. Mówi nam ono, że efekty cieplne reakcji odwrotnych są sobie równe co do wartości bezwzględnej, natomiast mają przeciwne znaki. Czyli jeśli rozważymy sobie taką reakcję, A rozpada się do B i C. Jeśli entalpia tej reakcji, czyli delta H, wynosi dla przykładu sto kilodżuli, to dla reakcji odwrotnej, to jest łączenia się B i C z powrotem do A, entalpia, czyli delta H, wyniesie minus sto kilodżuli. Czyli rozkład A do B i C byłby reakcją endotermiczną wymagającą dostarczenia stu kilodżuli, natomiast synteza A z powrotem z B i C jest reakcją egzotermiczną już i wydziela się w niej sto kilodżuli energii na sposób ciepła.
Drugie potrzebne nam prawo to tak zwane prawo Hessa i stanowi ono podstawę obliczeń termochemicznych. No i co ono mówi? Mówi, że entalpia reakcji chemicznej nie zależy od tego, jaką drogą ona przebiegła, ale wyłącznie od stanu początkowego i końcowego. No i domyślam się, że brzmi to dosyć enigmatycznie, jednak jest absolutnie kluczowe do rozwiązywania zadań z tego tematu. I pokażę Wam zaraz, jak to działa w praktyce. Ale wyobraźcie sobie, że mamy jakiś stan początkowy. Niech to będzie na przykład substrat, mieszanina substratów. I chcemy przeprowadzić jakąś reakcję chemiczną, w której uzyskamy stan końcowy. Chcielibyśmy obliczyć entalpię, na przykład delta H X, tej przemiany. No ale no jak ją policzyć? No nie możemy po prostu jej wyciągnąć z kapelusza. Okazuje się, że gdyby udało nam się przeprowadzić nasz stan początkowy za pomocą jakichś innych reakcji, których entalpię będziemy znali, do czegoś, co nazwijmy stanem pośrednim. A potem umielibyśmy ze stanu pośredniego przejść z powrotem do końcowego, również w sposób, którego entalpię byśmy znali, to okazuje się, że dzięki prawu Hessa jesteśmy w stanie dojść do delta H X dzięki temu. No a teraz lecimy do pierwszego zadanka. Na pierwszy ogień lecimy z takim zadaniem. Obliczyć mamy entalpię, czyli to czerwone delta H X, reakcji syntezy jednego mola kwasu akrylowego, czyli takiego związku organicznego o strukturze, którą macie narysowaną po prawej stronie slajdu, z gazowego tlenku węgla dwa, ciekłej wody oraz gazowego acetylenu. Dysponujemy następującymi danymi, czyli tak zwanymi entalpiami tworzenia wszystkich tych związków, na dodatek w stanach skupienia odpowiadającym tym z równania chemicznego. Entalpia tworzenia to entalpia reakcji syntezy jednego mola danej substancji z pierwiastków w ich formie termodynamicznie trwałej w danych warunkach oczywiście. Czyli na przykład entalpia tworzenia C O to nic innego jak entalpia reakcji jednego mola węgla w postaci grafitu z połową mola tlenu cząsteczkowego w formie gazowej, ponieważ to są formy termodynamicznie trwałe tych pierwiastków w warunkach tego zadania. Uzyskujemy w ten sposób właśnie jeden mol gazowego C O I entalpię tej reakcji nazywamy właśnie entalpią tworzenia. No i jak się okazuje, ona wynosi minus sto dziesięć i sześć dziesiątych kilodżula na mol, czyli jak należy to interpretować? Synteza każdego mola gazowego C O powoduje wydzielenie stu dziesięciu i sześciu dziesiątych kilodżuli energii na sposób ciepła do otoczenia. No i żeby jeszcze raz to omówić, no to entalpia tworzenia wody to entalpia reakcji jednego mola gazowego wodoru, znowu z połową mola gazowego tlenu i uzyskujemy tutaj, tutaj akurat ciekłą wodę. I entalpia tej reakcji, delta H, to jest, jak się okazuje, minus dwieście osiemdziesiąt sześć kilodżuli na mol, czyli reakcja jeszcze bardziej egzotermiczna w porównaniu do reakcji syntezy tlenku węgla dwa. I tak dalej, i tak dalej. Czyli generalnie te entalpie tworzenia to są, jeszcze raz powtarzam, entalpie reakcji syntezy jednego mola danej substancji. Więc dla pozostałych związków należy to rozumieć analogicznie. No i jak tu teraz zastosować prawo Hessa, o którym mówiłem, że stanowi dla nas podstawę obliczeń termochemicznych? Innymi słowy, jaki możemy tu wymyślić stan przejściowy, żeby wykorzystać dane nam informacje i dojść w jakiś sposób, jakąś właśnie inną drogą, od stanu początkowego do stanu końcowego. No i w moim mniemaniu dobrym pomysłem na stan przejściowy jest taki, w którym mamy pierwiastki w ich formie termodynamicznie trwałej w danych warunkach, czyli trzy mole węgla stałego w formie grafitu, dwa mole gazowego wodoru i jeden mol gazowego tlenu. No i dlaczego ten stan przejściowy jest warty uwagi? No a dlatego, że znamy entalpię tworzenia wszystkich reagentów występujących w naszym procesie. Innymi słowy, możemy zapisać sobie coś takiego. Z naszego zbioru atomów bierzemy sobie jeden mol atomów węgla i pół mola tlenu i tworzymy gazowe C O w naszym równaniu. Z jakim kosztem energetycznym się to wiąże? No, delta H tworzenia C O. Może dla uproszczenia nie będę już pisać tego skrótu tworzenia, po prostu delta H C O. Troszeczkę mniej pisania wtedy będzie. Tworzymy teraz w analogiczny sposób pozostałe reagenty. To jest jeden mol ciekłej wody, co również wiąże się z jedną entalpią tworzenia H dwa O, czyli delta H H dwa O. Potem jeden mol gazowego acetylenu i ciekłego kwasu akrylowego. To narysuję te strzałki.
No dobra, mamy zatem powiązany stan początkowy i końcowy poprzez odpowiednio dobrany stan pośredni, który jest połączony z naszym stanem początkowym i końcowym poprzez entalpię tworzenia wszystkich substratów, jak i produktu. To jak z tego obliczyć entalpię interesującej nas reakcji, czyli delta H X? Tutaj właśnie wchodzi prawo Hessa. Skoro entalpia jakiegoś procesu nie zależy od drogi, jaką go zrealizujemy, to wyobraźmy sobie sytuację, że chcemy dojść od substratu, albo w naszym wypadku od zbioru substratów, z powrotem do naszego substratu. I pytanie, ile wyniesie entalpia takiego przejścia? No oczywiście zero, no bo dojście od punktu A z powrotem do punktu A no nie wymaga żadnego nakładu energii zgodnie z prawem Hessa. Więc patrzcie, co możemy z tym zrobić. Zaczynamy od substratów i idziemy w prawo do produktu. Takie przejście wiąże się z entalpią delta H X. Potem idziemy w stronę przeciwną do strzałki, która oznacza tworzenie kwasu akrylowego. Czyli zgodnie z prawem Lavoisiera-Laplace'a wiąże się to z entalpią minus delta H akryl. No bo skoro idziemy w przeciwną stronę do tworzenia, to jest to reakcja odwrotna, zatem jej efekt energetyczny musimy wziąć ze znakiem przeciwnym. Potem zobaczcie, dochodzimy do naszego stanu przejściowego, no i mamy trzy strzałki z entalpiami tworzenia substratów i idziemy zgodnie z ich kierunkiem. Zatem dodajemy je do naszego wyrażenia. Tutaj znaków już zmieniać nie musimy, bo idziemy zgodnie z kierunkiem przemiany, czyli plus delta H C O plus delta H H dwa O plus delta H acetylen, czyli C dwa H dwa. I w ten oto sposób dochodzimy z powrotem do substratów. Oznacza to, że całe nasze wyrażenie możemy przyrównać do zera. Bo powtarzam, entalpia przejścia od substratów z powrotem do substratów musi być równa zeru, nawet jeśli dokonamy tego przez taką dziwną drogę, czyli najpierw syntezujemy kwas akrylowy, potem go rozkładamy na pierwiastki w ich formie termodynamicznie trwałej, a potem z powrotem syntezujemy z nich substraty. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Jedyne, czego w tym równaniu nie znamy, to jest delta H X. Wszystkie pozostałe rzeczy są nam dane, a zatem co robimy? Przerzucamy wiadome na drugą stronę i otrzymamy wynik. No to co? Delta H X równa się. No i przerzucamy wszystko na drugą stronę. Delta H akryl minus delta H C O minus delta H H dwa O minus delta H C dwa H dwa. No i patrzcie, mamy prościutkie równanko na delta H X. Teraz należy tylko podstawić odpowiednie liczby, które mamy w danych, nie pomylić się w znakach. No i gdy to zrobimy, delta H X wychodzi minus dwieście trzynaście przecinek zero kilodżula. A zatem jaki wniosek z tego wyciągamy? Synteza kwasu akrylowego jest procesem egzotermicznym, a przynajmniej gdy go produkujemy z takich substratów, czyli C O, wody i acetylenu. No i ile tej energii nam się wydzieli na sposób ciepła? dwieście trzynaście kilodżuli. W pierwszym zadanku wykorzystaliśmy sobie entalpię tworzenia, no to teraz postanowiłem, że wykorzystamy tak zwane entalpie spalania. A są one niczym innym jak entalpiami spalania jednego mola danej substancji. Równanka macie w lewym dolnym rogu. Spalamy krzem krystaliczny i krzem bezpostaciowy. I wykorzystamy entalpię tych reakcji, aby obliczyć entalpię przemiany jednego mola krzemu bezpostaciowego S I B do krzemu krystalicznego S I K, a także do obliczenia, ile ciepła wydzieli się lub zostanie pochłonięte przy przemianie siedemdziesięciu gramów tego pierwiastka z formy bezpostaciowej do krystalicznej. No, czyli generalnie uda nam się obliczyć coś bardzo abstrakcyjnego – przemianę sieci krystalicznej. No dobra, wiemy już, że musimy tu znaleźć jakiś sensowny stan przejściowy i przejść drogę po odpowiednim cyklu termodynamicznym, aby obliczyć to delta H X. No i popatrzmy sobie na reakcję spalania obu tych form krzemu. Wyglądają w zasadzie no identycznie, z tą różnicą, że w jednej palimy ten krzem bezpostaciowy, a w drugiej krystaliczny. Wspólny jest, zobaczcie, natomiast produkt końcowy, bo jest to zwykły, w cudzysłowie, stały tlenek krzemu cztery. A zatem myślę, że jest on dobrym kandydatem na nasz stan przejściowy. Układamy następujący cykl, zobaczcie. Spalamy krzem bezpostaciowy do S I O dwa, co wiąże się z wydzieleniem energii delta H B. Natomiast gdyby krzem krystaliczny spalić, no to to by się wiązało z delta H K. Korzystamy z prawa Hessa i piszemy następujące równanie. Zaczynając od substratu i idąc w prawo w stronę produktu, dostajemy delta H X plus delta H K, bo idziemy zgodnie z kierunkiem strzałki, minus delta H B, bo idziemy tym razem od S I O dwa do S I B, czyli przeciwnie z tej strzałce. I to musi się równać zero, ponieważ wracamy do początku. No i jak zrobimy porządki, wyrzucimy to, co znamy, na stronę prawą, podstawimy liczby, otrzymujemy wynik delta H X równe minus szesnaście i siedem dziesiątych kilodżula na każdy mol krzemu, który się przemienił. Czyli przemiana krzemu bezpostaciowego w krystaliczny jest egzotermiczna. Jednostka tutaj to jest kilojoule na mol, ponieważ liczba ta tyczy się przemiany jednego mola krzemu. Jeżeli zaś chodzi o drugą część zadania, no to obliczamy, ile moli atomów krzemu znajduje się w siedemdziesięciu gramach. Czyli tak, masa krzemu siedemdziesiąt gramów. Masa molowa krzemu to około dwadzieścia osiem gramów na mol. Zatem ze wzorku, że liczba moli krzemu to jest masa krzemu przez jego masę molową, otrzymujemy coś takiego. siedemdziesiąt gramów przez dwadzieścia osiem gramów na mol. Gramy sobie idą. No i tak się przyjemnie składa, że to jest dokładnie dwa i pół mola. Zatem, aby obliczyć ilość ciepła, która się wydzieli, powiedzmy, że nazwiemy ją delta H dwa i pół mol, musimy właśnie albo pomnożyć delta H X przez dwa i pół, bo wtedy otrzymamy minus szesnaście i siedem kilodżula na każdy mol krzemu, no razy ilość tego krzemu w molach. Mole się skracają i otrzymujemy minus czterdzieści jeden przecinek osiem kilodżula. No to chyba ma sens, skoro każdy mol wydziela szesnaście i siedem kilodżula energii na sposób ciepła, no to dwa i pół mola powinno tego ciepła wydzielić dwa i pół raza więcej i dokładnie tak jest. Można tutaj także wykorzystać proporcję, na przykład taką, że no jeden mol krzemu, przekształcenie tego jednego mola powoduje wydzielenie minus szesnaście i siedem kilodżuli, no to dwa i pół mola krzemu spowoduje wydzielenie no jakieś delta H dwa i pół mol właśnie. Rozwiązując tą proporcję otrzymujemy, że delta H dwa i pół mol To jest dwa i pół mol razy szesnaście i siedem kilodżula, o, na minusie. Przepraszam bardzo, o. Dzielone przez jeden mol. Mole się skracają, otrzymujemy ten sam wynik, minus czterdzieści jeden i osiem dziesiątych kilodżula. Na koniec chciałem pokazać Wam zadanie, gdzie wykorzystamy jako dane energię wiązań, ponieważ jest to również często spotykany typ zadania z termochemii. Weźmy reakcję spalania całkowitego gazowego metanu w tlenie, czyli C H cztery plus dwa O dwa daje C O dwa i dwa H dwa O. Naszym celem jest obliczyć jej entalpię delta H X. Jako dane podano nam energię różnych wiązań chemicznych występujących w naszych reagentach. No i co to w ogóle jest ta energia wiązania? A jest to energia, jaką trzeba dostarczyć do układu atomów połączonych wiązaniem, aby doszło do jego rozerwania, tego wiązania. Spójrzmy właśnie na strukturę elektronową naszych reagentów, którą przedstawiłem nad nimi i zastanówmy się nad stanem przejściowym. Uważam za rozsądne wybranie tutaj za stan przejściowy zbioru odpowiednich atomów, na które rozerwałyby się nasze cząsteczki, czyli na węgiel, atomy wodoru cztery i cztery atomy tlenu. Wtedy rozerwanie jednego mola C H cztery na atomy wymaga dostarczenia czterech energii wiązania C H. No bo każdy mol metanu zawiera w sobie cztery mole wiązań węgiel, wodór, pojedynczych wiązań. Z kolei dwa mole tlenu wymagają dostarczenia dwóch energii wiązania tlen podwójne tlen. No i dalej. Rozerwanie jednego mola C O dwa na atomy wymaga dostarczenia dwóch energii wiązania C podwójne O, bo w jednej tej cząsteczce mamy dwa takie wiązania, czyli w jednym molu tych cząsteczek będą dwa mole tych wiązań, stąd ta dwójka. No a rozerwanie dwóch moli wody wymaga dostarczenia aż czterech energii wiązania tlen-wodór. Cykl termodynamiczny jest gotowy. Układamy zatem odpowiednie wyrażenie.
No i znowu ta sama śpiewka. Wiadome przenosimy na stronę prawą, niewiadoma, czyli delta H X zostaje nam po stronie lewej. Podstawiamy wszystkie piękne liczby i otrzymujemy wynik, który wynosi minus sześćset osiemdziesiąt sześć kilodżuli na mol. Innymi słowy, spalanie jednego, znaczy każdego jednego mola metanu powoduje wydzielenie sześciuset osiemdziesięciu sześciu kilodżuli energii na sposób ciepła do otoczenia. Po więcej chemicznych filmów klikaj guzik na środku. Jeśli chcesz obejrzeć coś innego w moim wykonaniu, to klikaj w guzik po lewej lub po prawej. Kliknij lajka, bo to bardzo pomaga docierać do większej ilości osób. I jeśli Ci się podobało, to do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!